Siemaneczko moi drodzy, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się C D X i witam was w siódmym odcinku trzeciego sezonu ocenienia waszych stanowisk. Jeżeli odcinek wam się spodoba, standardowo łapkę w górę oraz subskrypcja. Wbijcie też na moją grupę na Facebooku Ledy C D X, jeżeli chcecie zgłosić stanowisko do serii, od tego jest grupa Ledy C D X ocenienie stanowisk. No i myślę, że nie trzeba już przedłużać i możemy przechodzić do dzisiejszego odcinka. Na dzisiejszym miejscu piątym mamy naprawdę ujmujące stanowisko Krystiana Nowaka. Mamy tutaj komputer z procesorem Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset K, tysiąc sześćdziesiąt w wersji sześciogigabajtowej od Nvidia oraz szesnastoma gigabajtami pamięci RAM. Jeżeli mam tutaj mówić o fotelu, to jest to X-Gamer od Diablo Chairs. Poza tym mamy tutaj jeszcze dość mocno przepłacony, aczkolwiek ładny mikrofon Razer Seiren, myszkę SteelSeries Rival setkę, no i na sam koniec mamy tutaj również głośniki firmy Ravcore Trident. Całe stanowisko prezentuje się bardzo ładnie, LEDowe podświetlenie głośników bardzo ładnie współgra z niebieskimi LEDami nad samym setupem, no i sprawia, że cały ten setup naprawdę niebagatelnie wygląda. Mógłbym wręcz przyznać, mógłbym wręcz przyznać, że należałoby się nawet mu większe miejsce, ale widzę tutaj parę drobnych mankamentów. Na pewno po pierwsze to stanowisko genialnie wyglądałoby z dwoma monitorami, poza tym przydałaby się tu troszeczkę wyższej klasy obudowa do komputera z większym oknem oraz podświetleniem również i to na pewno by o wiele lepiej wyglądało. Mi się osobiście cały ten setup podoba, no i sądzę, że jest on dość obiecujący oraz zasłużył na dzisiejsze miejsce piąte. Oczywiście przechodzimy do czwóreczki, a na niej Kuba Osman ze swoim stanowiskiem w piwnicy. Za dwa tygodnie dość mocno ma się to pozmieniać, więc pewnie kolega wrzuci kolejnego posta. No ale dobrze, przejdźmy na razie do tego, co my tutaj mamy, a mamy tutaj na pewno procesor A M D Ryzen pięć tysiąc sześćset, jeszcze nie podkręcony. No i tutaj widać, że kolega jest dość dużym fanboyem A M D. Poza tym oczywiście boska płyta główna od M S I B trzysta pięćdziesiąt M Pro V D H, sto dwadzieścia osiem giga S S D K oraz pięćset giga H D D K, poza tym osiem gigabajtów pamięci RAM, no i G T X tysiąc sześćdziesiąt. To wszystko jeżeli chodzi o komputer. Przejdźmy może do peryferiów na stanowisku. Mamy tutaj na pewno głośniki Deloka siedem jeden. Poza tym na podkładeczce Genesis M dwanaście Maxi Lava mieszczą się Logitech Z trzysta trzynaście oraz Logitech G dwadzieścia siedem. Monitor, którego kolega używa, jest dokładnie taki sam jak mój główny monitor, czyli mamy tutaj do czynienia z L G dwadzieścia pięć U M sześćdziesiąt osiem P. Poza tym oczywiście stara Alejera PlayStation cztery, Canon siedem D. No i chyba wystarczy już nam informacji, jeżeli mamy mówić o tym setupie. Moim zdaniem jest on naprawdę godny podziwu i zachęcający. Tapeta z Ryzena bardzo ładnie zgrywa się tutaj z czerwonymi LEDami oraz podkładką M dwanaście Maxi Lava od Genesisa. Tak samo jak w poprzednim stanowisku przydałoby się dodatkowe okno w obudowie, ale całość wygląda naprawdę bardzo ładnie oraz przyjemnie. Fajny widget na pulpicie z godziną również zasługuje na propsa, no i tak naprawdę całe stanowisko myślę, że na spokojnie zasłużyło sobie na dzisiejsze miejsce czwarte. A po miejscu czwartym oczywiście, moi kochani, trójeczka należąca do Mateusza Andrzejewskiego. Jest to stanowisko budowane około roku. Obraz jest na nim wyświetlany przez monitor Iiyama G-Master G dwadzieścia pięć trzydzieści H S U. Wciskane klawisze są przekazywane do komputera poprzez klawiaturę Genesis R X sześćdziesiąt sześć oraz jeżeli chodzi o myszkę, mamy tutaj do czynienia z Genesisem Xenonem dwieście dziesięć. Wszystkie te rzeczy mieszczą się na podkładce Genesis M dwanaście Maxi. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze kamerkę internetową Creative LifeCam. Oczywiście nie mógłbym tutaj pominąć komputera z procesorem Intel Core i pięć sześć tysięcy czterysta, G T X tysiąc sześćdziesiąt, szesnastoma gigabajtami pamięci RAM oraz Windowsem dziesięć. Myślę, że komputer to taki średniak, chociaż do większości zastosowań wystarczy. Mi się osobiście cały ten setup podoba, jedynym jego mankamentem są ledy przyczepione z boku biurka i naprawdę nie rozumiem, jak tak umieszczone ledy mogą mieć jakikolwiek związek z estetyką. Czyż naprawdę nie wygląda to lepiej, kiedy paski LEDowe, szczególnie po tej bardziej widocznej stronie biurka, nie są umieszczone pod biurkiem, a nie na bokach biurka? No proszę was, jeżeli macie montować już ledy, to montujcie je pod biurkiem, gdyż dziesięć razy przyjemniej to wygląda, ponieważ nie mamy tych brzydkich pasków na wierzchu. No ale dobrze, nie będę się już pastwić nad tymi nieszczęsnymi ledami i przejdę sobie może do dzisiejszego miejsca drugiego. A miejsce drugie znowu w kolejnym odcinku należy do dziewczyny, czyli Kasi Świniarek i muszę przyznać, że dość mocno jestem dumny, że coraz więcej osób z płci pięknej zaczyna naprawdę chwalić się swoimi stanowiskami. No i dobrze, Kasia jest youtuberką i nagrywa pod nickiem Kasi Juana. Po małej modernizacji postanowiła wrzucić swoje stanowisko. Mamy tutaj klawiaturę HyperX Alloy Elite od Kingstona, myszkę Ravcore Typhoon oraz R O G Strix Impact. Poza tym słuchawki Ryb, kra, podkładka Rebeltech Slider Long, dwudziestosiedmiocalowy monitor Samsung S dwadzieścia siedem E trzysta dziewięćdziesiąt H, poza tym Novox N C jeden, oczywiście najprostszy, najbardziej taki oczywisty mikrofon dla początkującego youtubera, ledy z Allegro, fotel Nova Style również z Allegro. No i to tyle, jeżeli chodzi o zewnętrzną część stanowiska, ale przyszła pora na to, co drzemie w środku komputera, a mamy tam naprawdę fajne podzespoły. Między innymi procesor A M D Ryzen siedem tysiąc siedemset, kartę graficzną tysiąc sześćdziesiąt od Inno trzy D oraz płytę główną M S I Gaming Pro Carbon B trzysta pięćdziesiąt. Wszystko to jest zamknięte w obudowie z ogromnym, bardzo ładnym oknem S P C Gladius M trzydzieści pięć i bardzo, bardzo ciekawie wygląda. Jeżeli chodzi o moje odczucia, to mi się z wyglądu bardzo mocno ten setup podoba. Pianki akustyczne w kolorze czerwono-czarnym z tyłu dodają temu wszystkiemu szyku oraz elegancji, no i sprawiają, że jeszcze przyjemniej się na to wszystko patrzy. Jest to wszystko spasowane, jest to wszystko bardzo ładnie spasowane, no i wygląda po prostu bardzo ładnie. Mi się osobiście bardzo podoba, no i myślę, że zasłużyło sobie na dzisiejsze miejsce drugie. A dzisiaj, moi drodzy, na miejscu pierwszym naprawdę nieprawdopodobne stanowisko Jakuba Krysińskiego. Pojawiło się ono już kiedyś w naszej serii, ale dostało naprawdę gruntownego remontu, więc myślę, że pora pokazać się drugi raz. Jeżeli chodzi o komputer, bo może od niego sobie tutaj zaczniemy, mamy tutaj i pięć sześć sześćset K z chłodzeniem Silentium P C Fera trzy, na płycie głównej M S I B sto pięćdziesiąt Night Elf z ośmioma gigabajtami pamięci RAM oraz dwustoma czterdziestoma gigabajtami S S D K. Wszystko zamknięte w obudowie Cooler Master Advanced sześćset dziewięćdziesiąt. No i tak, z zewnątrz stanowisko prezentuje się naprawdę zjawiskowo. Mamy tutaj dwa monitory, w tym jeden ultrapanoramiczny, oba podwieszone, no i z tyłu za nimi mamy bardzo fajne L E D R G B. Główny monitor to trzydziestoczterocalowy ultrapanoramiczny L G trzydzieści cztery U M pięćdziesiąt osiem P, czyli większa wersja mojego monitora. Klawiatura na tym stanowisku to Sharkoon Skiller Mech S G K trzy, myszka to Creative Siege M zero cztery oraz za audio odpowiada tutaj Creative Sound Blaster X Katana. Moim zdaniem setup wygląda naprawdę zdumiewająco, szczególnie przez tę tapetę z Ojca Chrzestnego, która naprawdę wpasowuje się w cały look tego stanowiska i szczególnie z białawym podświetleniem wygląda po prostu genialnie. Soundbar pod monitorem oraz symetrycznie ustawione ramiona monitorowe naprawdę dodają takiego fascynującego looku, który sprawia, że to stanowisko znalazło się dzisiaj na miejscu pierwszym. Dziękuję wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijcie na grupę L E D C D X ocenię stanowisk, jeżeli chcecie zgłosić swoje stanowisko oraz na zwykłe L E D C D X, ponieważ na tej grupie bardzo często organizuję dla was konkursy oraz robię spoilery przyszłych filmów. Dzięki wam za oglądanie, moi drodzy, bęk dla was, siemaneczko, no i cześć!